Polecanym sposobem zabezpieczania wrażliwych roślin na zimę, a więc między innymi róż czy delikatnych krzewów i bylin, jest kopczykowanie. Do usypywania kopczyków można użyć różnorakich materiałów: kory, liści, słomy, trocin, igliwia, gałązek z drzew iglastych, kompostu czy też torfu. Ważne, aby były to materiały suche, gdyż jest to najbardziej pożądana ich cecha. Jeśli materiał okrywający jest suchy, lekki i przewiewny, to zapewnia idealną izolację i nie naraża roślin na wystąpienie chorób grzybowych. Mokre materiały łatwo chłoną wodę, a potem zamarzając tworzą bryłę lodową, która zatrzymuje chłód i wilgoć wokół roślin. Podobnie jest z ziemią, którą najczęściej wykorzystuje się do kopczykowania, bo jest po prostu łatwo dostępna. Ziemia nie powinna być zbita, tylko luźna, porowata i przepuszczać wodę. Dlatego jeśli do kopczykowania chcemy wykorzystać naszą ziemię z ogrodu, a jest ona właśnie zbita, to warto ją wymieszać z keramzytem, żwirkiem, piaskiem czy nawet rozdrobnionym chrustem, aby poprawić jej właściwości.